Hej, hej, witajcie na kanale Tarocistki Iris, witajcie kochani w mojej przestrzeni. Moi mili, zapraszam do wysłuchania codziennej karty dnia. Dzisiaj będzie to karta na dzień 3 września 2021 roku. Wybieram z kart Tarota, tak jak zawsze i standardowo również z kart wyroczni, więc te karty wyroczni, tak jak standard zawsze mówi, odkładam sobie na bok. Zatem sprawdźmy sobie, co nas wiedzie, co prowadzi, jaka jest energia, jaka jest główna karta tego dnia dla wszystkich, czyli dnia 3 września 2021 roku. Karty pokażcie, pokażcie energetykę na ten dzień. Słuchajcie, pamiętajcie, tak jak zawsze mówię, że jest to energia ogólna, czyli nie z wszystkimi te karty rezonują. Na czytania prywatne zapraszam wiadomości poprzez maila. Słuchajcie, ja już wiem, ja już widzę, odkładam kartę i już Wam pokazuję. Jest to energia dwójki pentakli, jest to energia równowagi, jest to energia zręczności, jest to pewnej elastyczności, nawet bym powiedziała, dokonywania pewnych wyborów, tak, pewnych relacji, pewnych możliwości. Coś się tutaj otwiera. Może być tak, że niektórzy robią kilka rzeczy naraz. Może być tak, że radzimy sobie z kilkoma problemami właśnie naraz, więc tutaj potrafimy tym wszystkim emocjonalnie żonglować. Musimy zaufać we własne zdolności, ponieważ te zdolności naprawdę posiadamy. Więc gdzieś tutaj będzie ta energetyka przez nas przechodziła. Będzie to dzień wyborów, tak? Spośród dostępnych właśnie możliwości i my wchodzimy właśnie w taką drogę. W pracy karta mówi o pewnej niestabilności, a dlatego, że będzie tu pewne wybory dokonywane, tak? Może być tak, że ktoś pracuje po prostu na dwa etaty, tak? I potrzebuje dokonać tego wyboru, ponieważ już to poniekąd przekreśla jego następne możliwości, więc tutaj już czuje, że musi dokonać tego wyboru. To są, tak jak powiedziałam, w tej pracy praca na dwie zmiany, praca na dwie możliwości, jakaś rozrzutność może tutaj być w uczuciach. Karta mówi o pewnych zmianach, przetasowaniu swojego związku. Też tak może być, słuchajcie, tak? Może trzeba będzie po prostu w tym związku dokonać pewnego wyboru, tak samo w tych relacjach, w pracy, w tych finansach, tak? Może być tak, że otrzymacie pewną ofertę pracy i będziecie tutaj się po prostu zastanawiać, będziecie żonglować swoimi możliwościami w tym dniu, będziecie się otwierać, a w miłości też będziecie się otwierać, ale też będziecie podejmować pewne bardzo, bardzo ważne i wartościowe decyzje w tym swoim życiu, w tej miłości, w tych relacjach, w których teraz tak naprawdę jesteście. Radą jest, byście nie obawiali się płynąć, słuchajcie, ruszajcie z tym, co czujecie, wtedy będziecie się po prostu spełniać, tak? Wtedy będziecie czuli satysfakcję, więc płyńcie z tym nurtem, płyńcie na falach zmian, niech nadchodzi ten wybór, który i tak on się dokona, bo tutaj będziecie w tej relacji dokonywania. Generalnie, słuchajcie, mamy symbolizację pewnej zmienności, mamy te dwa etaty, mamy pewną równowagę, słuchajcie. Posiadamy talenty, posiadacie talenty, więc tutaj jest naprawdę nowe perspektywy, one się rodzą, słuchajcie, jest to też takie pewne żonglowanie, tak? Żonglowanie naszymi finansami, ale żonglowanie naszymi możliwościami, więc jest bardzo, bardzo dobrze. Ważne jest to, że w tym dniu ta energetyka nam też pokazuje poniekąd, że mamy świadomość tych zmian, które nadchodzą, mamy świadomość tego, że dokonujemy tych zmian i że naprawdę te zmiany bardzo dużo, bardzo dużo wnoszą do tego wszystkiego, tak? Więc otwieramy się, słuchajcie. Ta karta generalnie przypomina też, by dokonać i pokonać problemy i pokonać te przeszkody, by to wszystko zrobić, musimy być gotowi na pewną żonglerkę pewnymi opcjami. Musimy się też otwierać na pewne możliwości, tak? Więc tutaj nie blokujmy się, bawmy się, uśmiechajmy się, słuchajcie, szukając przy tym wszystkim nowych sposobów na poradzenie sobie ze starymi problemami. Jesteśmy otwarci, słuchajcie, w tym dniu, tak? Jeżeli przystosujemy się do otaczającego świata, uda nam się stworzyć skuteczną metodę osiągania bieżących celów, więc gdzieś tam popłyniemy po to, co naprawdę chcemy. Jest to dzień, tak jak powiedziałam, zręczności, elastyczności, dokonywania wyborów, nowych możliwości, otwierania się, słuchajcie, przede wszystkim na coś. Jest to bardzo dobry czas. To jest też taka dwójka denarów, pokazuje przyszłość naszą, tak? Pokazuje, że potrafimy dokonywać, że potrafimy podjąć pewne decyzje, bo to jest taki dzień, no. Karta w ogóle oznacza zmiany, słuchajcie, tak? Wymianę pewną informacji, wymianę zdarzeń, więc tutaj naprawdę nowe rzeczy wchodzą. Zobaczymy, słuchajcie, zatem, co chcą nam jeszcze dopowiedzieć karty wyroczni na ten dzień. Słuchajcie, ja już widzę, ja już wiem. Jest to karta jeźdźca. Generalnie karta jeźdźca mogłabym nawet porównać do karty głupca. Nowe inwencje, pomysły, słuchajcie, od nowa, jakiś ruch, jakaś zmiana. Być może w tym dniu nadejdzie nowa wiadomość, bądź w waszym życiu ktoś będzie nowy, ktoś, kto was pokieruje. Zobaczcie, pójdziemy po tej tęczy, pójdziecie, moi drodzy, do odnowy, pójdziecie do nowego, nowych możliwości, bo wy tutaj będziecie żonglować swoimi możliwościami, wybierać. Będzie to dzień wyborów, podejmowania decyzji, otwierania się na to i przyjmowania tego, co się chce. Słuchajcie, życzę wam właśnie tego. Życzę wam, ale wiecie co? Teraz sobie pomyślałam, że dopowiem tak jak zawsze w ostatnim czasie moimi kartami Osho, które po prostu kocham, uwielbiam i naprawdę chciałam powiedzieć, że koszmarnie je kocham. Naprawdę to jest niewyobrażalne, ale już sobie dopowiadamy, słuchajcie. Karty, karty, pokażcie, pokażcie. No zobaczymy, słuchajcie. Niech się dzieje, powinna iść ta energia, niech się dzieje, zobaczcie, nawet jeżeli będzie jakaś cisza wokół was w tym dniu, tak, to i tak te możliwości wejdą, bo tutaj energetyka jest naprawdę do przodu, ona idzie i jest bardzo dobrze. Zobaczcie, fenomenalnie, idzie odrodzenie i tym samym pójdziemy po prostu do przodu. Słuchajcie, Rozkwit. Rozkwitamy się, przyjmujemy tą pozycję, przyjmujemy wybory, tak, chcemy je dokonywać i tutaj energetycznie w tym dniu będziemy to wszystko chodzić. Tego Wam właśnie życzę, słuchajcie. Życzę Wam po prostu samych cudowności. Pozdrawia Iris. Pa, pa!